Kolejne miejsce, które chcę Wam pokazać, jest to nasz port. Z drugiej strony niż teraz jest ukierunkowana kamera, jest to ten port, w którym znajdują się statki, którymi w sezonie letnim, w sezonie turystycznym wypływa tysiące, tysiące naszych turystów, żeby zobaczyć morze z drugiej strony wzgórza Alanijnego. Natomiast tutaj jest miejsce typowo przeznaczone dla rodzin tureckich. Spokojnie dzisiaj jest, nie ma fal, nie ma sztormu, piękne słońce i właśnie w takim miejscu odpoczywają dzisiaj Turcy. Dzisiaj ze mną jest Ania. Ania jest Polką, która mieszka w Alanyi od ilu lat?
Od 20.
Więc ma o wiele większy staż ode mnie. <laughs> I dlatego chciałam zadać pytanie, bo zbliża nam się wiosna, a na pewno wiem, że Ania tutaj w ogóle lata nie spędza, bo spędza lato w Polsce, natomiast każdej zimy na pewno tutaj jest.
Oczywiście.
Ania, opowiedz nam, jak wyglądają zimy w Alanyi? Na przestrzeni tych 20 lat, gdzie tutaj przebywasz?
No to jest przeważnie wiosna lub jesień. Zim jest tak, na takiej prawdziwej polskiej zimie jest naprawdę mało. Czasem to są tydzień, dwa, czasem 2, 3 dni.
To znaczy, że mamy jak tej zimy minus 20 stopni?
Nie, w tym roku bodajże było przygruntowo minus 2 stopnie przez dwie noce, a tak to jest powyżej zera, jest to 6, 10 stopni, 8, 4, ale nigdy nie spada często poniżej zera.
Dobrze, czy tutaj mamy raczej taką pogodę deszczową, czy świeci cały czas słońce? Jak to wygląda? Pada śnieg? Gdzie można śnieg tutaj znaleźć?
A to zależy, bo są lata, czyli są zimy takie były przez te 20 lat, gdzie przez miesiąc potrafił padać deszcz i była straszna wilgoć i było chłodno. A były też takie zimy, że właściwie bardzo mało pada deszcz, tak jak w tym roku. Deszcz padał bodajże przez 2 tygodnie do tej pory i to też nie cały czas. Śnieg spadł w tym roku 2-3 dni temu. Padał w Mahmutlar, w Dżigdżili, też w Alanyi pojawił się śnieg, ale no niestety szybko ginął.
A jeżeli chcemy zobaczyć taki naprawdę fajny śnieg, to trzeba jechać na Kuziuwasy. Niestety to jest tak 40-45 minut jazdy w górę i trzeba mieć niestety dobry samochód.
Tak, bo przede wszystkim jest to w góry, no i tam jest śnieg. Ale Ania, kłamiesz. O ile ja pamiętam, 2-3 lata pod rząd burmistrz miasta Alanya zwoził wielkimi tutaj ciężarówkami śnieg do naszego alanijskiego portu.
A tak, w tamtym roku też był.
<laughs> I też mieliśmy śnieg w porcie, gdzie frajda i radocha dla wszystkich dzieci.
Dla dzieci.
No nie tylko dla dzieci.
Ale wieczorem, jak dzieci już sobie poszły do domu, to starsi i młodzież się wtedy naprawdę fajnie bawiła.
Dokładnie, taką niespodziankę burmistrz miasta Alanyi też potrafi przygotować. No w tym roku nie odbył się nasz alanijny, taki jakby Noel Pazar, czyli jarmark bożonarodzeniowy z wiadomych powodów.
Noel Pazar.
Natomiast zawsze tutaj też jest świętowane jakby, no nie do końca może Boże Narodzenie, bo przez islam to święto nie jest uznawane, ale z szacunku dla obcokrajowców, którzy tutaj mieszkają, to właśnie mamy to święto obchodzone.
Ale była choinka. Stała przez chyba 3 tygodnie i codziennie wieczorem były lampki zapalone.
Tak, dokładnie. Choinka jednak była, było oficjalne zapalenie świateł na tej choince, tak, to była taka uroczystość.
Tylko no niestety bardziej głębiej w porcie niż przy urzędzie miasta, ale była.
Ale ona tam zawsze chyba stoi. Nie, zawsze stała tutaj w porcie. Tutaj w porcie zawsze była. Dobrze, chciałabym jeszcze zapytać.
Znaczy ona właściwie wróciła na swoje stare miejsce, bo na samym początku właśnie stała przy wodospadzie.
No dokładnie, czyli wodospad to jest ta bliżej, jak my nazywamy miejsce wodospad, to jest to miejsce bliżej Czerwonej Wieży. A powiedz, Ania, 20 lat tutaj mieszkasz, jak Ci się tutaj mieszka?
Fajnie, spokojnie,
Dlaczego Alanya, nie Polska?
mniej stresu.
Mniej stresu.
Piękny klimat, fajna naprawdę przyroda, fajni ludzie i ciepło.
Przede wszystkim ciepło, tak.
I na przykład w jeden dzień mogę iść na plażę sobie posiedzieć i na przykład wieczorem pojechać w góry, gdzie pobawię się śniegiem.
<laughs>
Tego praktycznie nie spotka się w wielu miejscach.
Dokładnie, tak było właśnie w tym roku, że kąpali się, dlatego że generalnie ta zima była ciepła, generalnie była dosyć ciepła, więc ludzie kąpali się nam w morzu, gdzie można było wsiąść w samochód, te 45 minut w góry pojechać i porzucać się śnieżkami.
No 2 tygodnie temu też pływałam.
No wiem, że pływałaś. <laughs> No baseny tylko są nieczynne, bo jakby baseny są za zimne, ale poza tym wszystko inne jest tak otwarte. Czy tylko przyroda Ciebie tu zgoniła do Alanyi?
Też ludzie. Jedzenie. O, bardzo lubię tureckie jedzenie.
Czyli na przykład?
Znaczy, ja wymawiam to zupełnie inaczej, bo to jest kieramik coś tam, ale ja zawsze mówię osmański garnek na to. To są warzywa, pieczarki, bo innych grzybów tutaj raczej nie ma, tych, których ja lubię.
Mhm.
Plus kurczak albo wołowina, barawina. I Pieczone w piecu, takim prawdziwym.
Czyli w tym takim garnku, ceramicznym garnku, czerwonym garnku, który wyrabiany jest, bardzo popularny w Turcji.
Tak.
Wyrabiane przede wszystkim to jest w rejonie Kapadocji przecież, z tej czerwonej gliny wydobywanej z rzeki, z Czerwonej Rzeki.
Tak.
I to jest faktycznie bardzo, bardzo popularne jedzenie w Turcji.
I bardzo dobre.
Bardzo dobre, bo jednak jakby nie było w naturalnym garnku przygotowane.
O. Ale właściwie tutaj spotkasz i bardziej też podchińskie. Sushi już też wiele osób właśnie sushi preferuje. Chociaż ja nie.
To jest raczej chyba taka moda, tak?
Taka moda.
Raczej moda niż tradycja.
Oczywiście McDonald's jest Burger King. Jak zawsze.
Słuchajcie, Ania mówi o McDonaldzie, o Burger Kingu, bo ma dzieci, a wiadomo, dzieci za czym lecą.
Za McDonaldem.
<laughs> Dokładnie.
I najbardziej jeszcze są dobre zwykłe döner kebab.
Najzwyklejszy, najtańszy döner kebab to jest taki, wiecie, ten tak jakby naleśnik zwijany, w środku jest, czy to jest kurczak, czy to jest baranina, czy wołowina i o tym mówisz.
Z ajranem. Nie przebije niczego.
No i ayran.
Tak, z warzywami, z keczupem, majonezem albo specjalnym sosem, który każda restauracja ma swój.
I przepisu nie chcę zdradzić.
No raczej nie.
Tak.
Próbowałam.
A ayran, co to jest ayran?
To jest jogurt rozwodniony plus sól. Bardzo dobre i naprawdę polecam. Polskiej się nie umywa. Niestety moje dziecko obecnie jest w Polsce i mówi, że ayran tutaj w Polsce nie jest ajranem, to jest coś dziwnego. I ona mówi, żeby jej przysłać ayran z Turcji.
Słuchajcie, kto będzie w najbliższym czasie w Turcji, zaglądnijcie do Alanyi, zapakujemy Wam cały zestaw ajranu dla naszej Basi, która teraz jest w Łódzkim, uczy się, studiuje, bo dziecko nie ma co jeść.
Basi.
<laughs> Teraz jak to usłyszy, to pewnie babcia się zdziwi, że jak to przez dziecko karmi, a wy tutaj co gadacie, ale no tak bywa.
No niestety tęskni za smakami, które są tutaj.
No
Już powiedziała krakersy, już jakieś chipsy, ayran i bodajże swoje ulubione wafelki. Mam, jak dziadziuś przyjedzie albo ktokolwiek, wysłać do niej.
dobrze, to mamy apel do Państwa, odezwijcie się do nas. My zapakujemy paczkę żywieniową <laughs> dla potrzebującej studentki z Polski. <laughs> Dobrze, a oprócz jedzenia, co Cię jeszcze tutaj trzyma? No przecież masz męża.
No mąż mnie nie trzyma, on mi pozwala jeździć.
<laughs> No tak, wielu osobom się wydaje, że turecki mąż to trzyma jakby za kratami swoje żony. Czy to jest prawda?
Nie, mój stwierdza, czy się pyta, na kiedy bilet ma kupić, bo już wie, że dzieci się szykują do dziadków, już chcą jechać nad polskie morze, bo uwielbiają niestety zimne polskie morze, ale nigdy nie miałam problemów z wyjazdem z Polski.
Dokładnie. A powiedz mi, pracujesz?
No nie, czyli właściwie pracuję, ale w domu, przy trójce dzieci, kocie i tak dalej, to tak.
A dlaczego nie pracujesz zawodowo?
No bo nie, znaczy mój mąż wywodzi się z kurdyjskiej części, gdzieś 20 lat temu było uważane, że to raczej hańba dla męża, mężczyzny, głowy rodziny, że żona ma pracować. Więc tak stwierdziliśmy, że ja będę w domu, a on będzie pracować.
Słuchajcie, jakie fajne rozwiązanie. Kobieta siedzi w domu. Czy nasze <laughs> kobiety tureckie mają źle? Proszę pani, kochane nasze panie, czy mają źle?
No nie. No właśnie jesteśmy na rowerach, siedzimy nad morzem.
Tak, kobiety tureckie dokładnie wcale nie mają tak źle, że nie pracują, nie muszą wstawać o tej godzinie 6, żeby dzieciom przygotować śniadanie, potem mężowi śniadanie, potem szybko się wybrać, bo na 8 do pracy i potem biegiem do domu, bo trzeba obiad przecież przygotować, tudzież kolację. Ania ma...
Trzeba wstać o 8 i dzieci obudzić, bo elekcje się zaczynają.
Bo lekcje się zaczynają, <laughs> tak. Więc tutaj też nie ma czegoś takiego, że kobieta, ale kobiety mogą przecież pracować, prawda?
Oczywiście dużo kobiet pracuje i u męża w rodzinie, czyli no obecnie naszej rodzinie 3 osoby pracują, więc z kobiet.
Bo to też nie jest zabronione, po prostu jest to jakby tradycja danej rodziny, gdzie no właśnie, żeby nie poczuł się troszeczkę zhańbiony pracą żony, to znaczy może za mocnego słowa użyłam, tak, ale po prostu to jest taka wynika kultura i tradycja z tego tytułu. Ale chyba nie narzekasz tak bardzo, że nie pracujesz, co? Nie czujesz się ubezwłasnowolniona?
No nie. Nie, oczywiście, że nie.
No dokładnie, bo mamy czas na to, żeby się spotkać, wypić kawę, pójść nad morze, nie wiem, pójść na zakupy, na babskie zakupy, na babskie plotki, gdzie wiadomym jest to w czasach, teraz właściwie w czasach polskich, sama pamiętam te czasy, gdzie no nie zawsze był czas na to, żeby po prostu zająć się swoimi obowiązkami. Co jeszcze chciałam się Ciebie zapytać, a powiedz mi, Twoje dzieci się jeszcze tutaj uczą, jak wygląda system szkolny?
Obecnie są <clears throat> elekcje, czyli najmłodszy i średni zaczyna szkołę o 8:30, po 30 minut lekcje, 10 minut przerwy.
Bo lekcje mamy online, prawda?
Oczywiście.
No tak jak w całym świecie.
I o godzinie w gimnazjum kończy o pierwszej, w liceum akurat Daniel kończy o przed drugą i obecnie ze względu na to, że jest w 10 klasie, chodzi na takie douczanie prywatne, żeby po prostu podnieść swoje wiadomości, żeby mieć więcej wiadomości, no bo szykuje się niestety na studia, więc musi.
Dlaczego niestety?
No bo wyjdzie z domu, a to tak pusto, już jedno uciekło.
Bo no uciekło jedno, nie trzeba paczkę żywnościową, to będziemy dwie paczki żywnościowe wtedy wysyłać, nie szkodzi.
Ale on chce do Kanady.
Do Kanady. Mamy tam znajomych w Kanadzie, proszę Państwa.
Pozdrawiamy!
<laughs> Jeżeli nie mamy, to musimy koniecznie mieć znajomych w Kanadzie, bo jak średni syn wyjedzie do Kanady na studiach, to gdzie będziemy paczki żywnościowe wysyłać?
Właśnie. Dzięki Bogu najmłodszy planuje zostać ze mną.
No dobrze, no to bardzo fajnie z jego strony. Słuchajcie, generalnie tak właśnie wygląda nasze spokojne życie.
W tradycji tureckiej jest tak, że nawet jeżeli się spotykają grupowo, czy to są przyjaciele, czy rodzina, to i tak kobiety siedzą osobno, a mężczyźni siedzą osobno.
Oczywiście. No bo mężczyźni, bardziej, obecnie większość mężczyzn ogląda seriale. I kobiety też oglądają inne seriale, więc lepiej spotkać się w dwóch innych pokojach, bo się wtedy nikt nie kłóci o pilota.
Aha.
A że tak raczej, przepraszam, jak jest starsze rodzeństwo lub jacyś tam wujowie, no to zabrać im pilota i przerwać, no to tak trochę...
Czyli ten szacunek do starszej osoby dalej tutaj funkcjonuje, prawda?
A i... Oczywiście. Tak.
Czyli nawet jeżeli nie jest gospodarzem, ale jest starszą osobą w
Bądź gościem, bo gość też ma większe prawa, że też może wybrać, co chce oglądać.
gościem. Ojejku, to jak ja następnym razem przyjdę do ciebie, to będę miała władzę w ręku, będę mogła wziąć pilot.
Oczywiście. Ale to przecież słuchamy Radio Złote Przeboje i tak?
<laughs> No bywa tak, że słuchamy Radio Złote Przeboje. Powiedz mi, a czym, skoro ty siedzisz w domu i no, zajmujesz się gospodarstwem, to też jest ciężka praca. Co robi twój mąż?
Oj, dużo rzeczy. <clears throat> Po pierwsze mamy sklep mięsny. Po drugie ma otworzone od kilku lat biuro z nieruchomościami, sprzedaży w Alanyi, wokół Alanyi. Właściwie też w Antalii, gdzie się da. Plus też wybudował z dwa budynki mieszkalne na sprzedaż. Więc od rana do wieczora męża nie ma.
Nie ma męża. Dokładnie też to tak potwierdzam, że wychodzi wcześnie rano, potem bardzo późno wraca, niekiedy bardzo, bardzo późno wraca, bo tutaj nie ma takiego normowanego czasu pracy. Tutaj nikt nie pracuje 8 godzin.
A czyli teraz do 9:00 trzeba być w domu.
No teraz właśnie to jest to, że mamy, związane jest to z przepisami, że o 9, no mamy zakaz już od 9 w nocy wychodzenia z domu do 5 rano, więc o 9 już jest w domu. To jest wyjątkowość, prawda?
Czyli tak, tylko że jest teraz problem, bo nie mam nie o 9:00, bo ja tak 9:15, 20 z rowerów wracam dopiero.
No dokładnie, czyli jak już cała rodzina jest już nakarmiona, tak?
Oczywiście lekcje odrobione.
To tak, to trzeba pojechać na rowerki jeszcze.
Odstresować się, siedzę.
<laughs> No,
Kot nakarmiony, dzieci nakarmione, dla męża zrobione.
dokładnie. I czas jest dla siebie w tym momencie.
Można wyjść.
No to też jest uwarunkowane tym, że u nas jest gorąco, więc w ciągu dnia, w południe, dzisiaj jest wyjątkowo, że wybrałyśmy się, bo jesteśmy też tak samo na rowerach, wybrałyśmy się specjalnie, żeby Wam Państwu pokazać tą piękną pogodę, bo kiedy dopiero jak zachodzi słońce, nie ma takich upałów, to my wychodzimy na zewnątrz i cieszymy się tą taką...
Tym bardziej, że jest mniej osób wtedy. Można spokojnie pojechać na rowerze, nikt nie trąbi, nie przeszkadza.
Dokładnie, bo teraz jesteśmy w tej porze, kiedy dzieci mogą wyjść na zewnątrz, więc jest dużo, nawet słychać, jest dużo dzieci, trzeba uważać, kiedy jedzie się właśnie na rowerze, bo dzieci są nieprzewidywalne.
Zgadza się.
Oczywiście mają do tego prawa, my tego nie negujemy, my jesteśmy po to dorosłe, żeby myśleć za nie, co mogą jeszcze zrobić.
Oczywiście. Oczywiście.
Słuchajcie, dziękuję Ci, Aniu, za to spotkanie, za kilka informacji.
Proszę bardzo.
Mam nadzieję, że Wam się podobały. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie pytania, a my następnym razem z Anią Wam odpowiemy razem.
Oczywiście.
Życzymy cudownego dnia, cudownego dnia, ciepłego tak jak tutaj.
Oczywiście. I ciepłego, tak jak tutaj.
Zapraszamy do Alanyi, nie tylko do Alanyi, zapraszamy do Turcji i pamiętajcie o tym, że Ania ma głodne dziecko <laughs> w Polsce. Do usłyszenia.
Pa!